17 i 18 października w Policach odbył się pierwszy Festiwal Smaków Food Trucków. Na polanę przy skrzyżowaniu ulic Wyszyńskiego i Piłsudskiego przybyły mobilne restauracje serwujące dania z różnych stron świata.
W Policach akurat jeszcze food trucki nigdy nie gościły. Jest to pierwszy tego typu właśnie zjazd food trucków, zlot food trucków. No, staramy się jeździć po prostu, dotrzeć do każdego w całym kraju, tak żeby każdy poznał naszą kuchnię.
Początki mobilnych restauracji sięgają XIX wieku. Swoją popularność zdobyły w Ameryce, a następnie w Tajlandii, Belgii i Niemczech. Do Polski trend na szybkie jedzenie trafił na początku lat 90. XX wieku. Modne wtedy były zapiekanki, lody czy kurczak z rożna. 10 lat później food trucki opanowały całą Polskę i świat, sprzedając m.in. frytki, burgery, tortille czy mini pizze.
Głównie dlatego, że to jest właśnie fajna kuchnia i ciekawa z całego świata. Też bardzo popularne są właśnie zloty food trucków, gdzie można w jednym miejscu zjeść właśnie kuchnię z różnych stron świata i dlatego to myślę, że to jest ten strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o Polskę.
Festiwale food trucków poza bogactwem kulinarnym z całego świata przyciągają klientów ze względu na świeżość swoich dań i możliwość spróbowania wszystkiego w jednym miejscu. Jest to też świetna okazja do spędzenia czasu z rodziną i znajomymi.
Dopiero przyszliśmy, powiem szczerze, tak chcieliśmy zobaczyć, co będzie, jak to wygląda. <laughs> Na razie jesteśmy zaskoczeni.
Byliśmy na Węgrzech, to w Czechach, to żonie bardzo smakowały i tak spróbujemy u nas.
Na razie poszliśmy na langosza. Ja kupiłam sobie czapę. I przyszliśmy tu miło spędzić czas.
W tym roku w festiwalu wzięło udział 15 food trucków. Patronat medialny nad wydarzeniem objęła Telewizja Police.